Dobra, to startujemy.
No, ja już. A!
A, <laughs> a, tak, witamy wszystkich. Jesteśmy na Martwej Wiśle, most wantonowy. Początek marca. No będziemy próbować. Metoda drop shot. Tu Jacek już próbuje coś chwycić, ale coś mu się na razie nie udaje. No to są pierwsze rzuty, także jeszcze musimy wybrać sobie jakąś gumeczkę.
Pierwszy rzut.
Na jaką gumę łowisz?
Herbata z brokatem.
Z pieprzem? Nie.
Takim jasnym brokatem srebrnym.
O, to zestaw małych gumek, czyli jaskółeczki. Ja dziś wypróbuję coś takiego. Ala pomarańcz z czerwonym. Z pieprzem. No zobaczymy, czy coś się da uwieścić na tym, czy nie. No na razie to spróbujmy. I co, nic?
Nie, na razie nic.
Aha, na główkę masz.
No ja ona główkę mam.
No ja nie, ja będę dzisiaj dropshotem. Myślałem, że też masz dropshota. Ale ty widzę, jesteś cwańszy. No ale dobra, zobaczymy, co tu będzie. Nawet nie wiem, czy to będzie dobrze widać wszystko.
No, no na razie zero kontaktu.
Myślę, że rewelacji chyba nie będzie.
No raczej chyba nie.
To za szybko trochę, no ale...
No kiedyś musi być ten pierwszy raz. No, chyba o tej porze tutaj nie znajdziemy ryby.
No chyba nie, jeszcze będziemy gdzieś dalej, nie?
Musimy gdzieś chyba w inne miejsce.
Tam będziemy gdzie oni nie na, na lodzie łowili?
Tam, tam gdzie trzciny, tam chyba, nie?
No może o.
Tam mi się najbardziej będzie podobać.
Gdzieś będzie płytkiej trochę.
No. Tu jeszcze za wcześnie będzie.
Tu gdzieś tak?
Bardziej tutaj jest. Tą. Nie w tego.
Tu ma, czy, czy tak po prostu staniemy i...
To tak staniemy, nie? To na pewno się nie machnią.
Nie.
Dobry. Ja dopiero zaczęliśmy, ale na razie nic.
Nie.
Nie, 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 pierwszy raz.
Nie, nie, nie. My pierwszy dzień w ogóle jesteśmy. W ogóle rozpoczynamy sezon, także. No.
Tak, wypłynąć, porzucać.
<laughs> Nie.
Nie, na razie tak.
Na razie jest czysto.
A nie wiem. Gdzie łapią, to nie wiem. My na razie nie łapiemy.
Słyszałem, że się olsztyniaków tu wybiera chyba z dwudziestu dzisiaj, no ale to pewnie
Aha.
No. One tu lubią dużo brokatu, nie?
No.
Ja spróbuję na sajrę. No zawsze dość, dość szczęście mi przynosiła. Zobaczymy, jak to nie tym razem.
A tego twistera też zmienię, bo się tak uparłem na niego. <laughs> A tu widać nie przynosi nic.
Rezultatów. O. A tu spróbuję ten inny, inne obciążenie walnąć.
Było iść na tą, jo?
No na to łowiłem.
To właściwie na główce to może być co innego, nie?
Pewnie, że tak. Ci mówię, te czeburaszki też. Na zwykłej główce może być co innego i na czeburaszce też może być co innego, nie? Także tutaj musisz to sobie ten weryfikować. Jeszcze raz rzucę, ty też się tam rzuć na inne i na to płytsze chyba się bujniemy. Muszę widzieć, co tam zakładasz.
Czary mary. O.
Twisterka.
Trochę taki jakiś zwiędły ogonek, nie wiem czemu. Nie chcę takiego, ale no nie mam takiej główki. Jednak powiem, że przydałyby się jeszcze takie główki, takie ze cztery gramy. I właśnie z małym haczykiem.
A czeburaszki jakie mam ten ten.
No spróbuj na czeburaszkę.
No właśnie zaraz ten, ten, zaraz wyciągam. Ja nie wiem, jak ja mam gramatury tam.
No zero kontaktu, normalnie nie wiem. Ani nawet nie, nie draśnie, że cokolwiek jest.
No nic.
Każdy rodzaj gumy i <laughs> każdy kolor. No dzisiaj będzie słaby dzień.
Bardzo.
No ale to jest pierwszy dzień, tak jakby rozpoczęcie sezonu, no to czegoś tu się spodziewać. No to znów jakiś tajny sprzęt.
<laughs> Haczyk muszę tu wyciągnąć, bo, bo, bo nie wiem gdzie mam.
A czeburaszkę chcesz założyć?
No. Gdzieś zgubiłem haczyki.
No opowiedz coś, co tam, co ty tam grzebiesz.
Próbuję. Próbuję węzeł zniszczyć.
A ty jeszcze masz tam poplątane, o.
No bo ja tu mam ten ten. Od bocznego troku przypon.
Aha.
No bo mam haczyk drugi, ale niestety on ma zagięte trochę. No, no do czeburaszki nie, nie będzie mógł być.
Aha, no, no, no. Nie, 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 nie. To musi być prosty, prosty trzonek, nie?
Jaka bezradność.
No niestety, no.
Jest, mam nóż.
No nie wiem już gdzie rzucić, żeby to kurczę.
Przed siebie.
No rzucałem już i to nic nie ten. Nie dało efektów.
Jest nóż. Będzie dobrze. Butelki dzwonią.
No tak właśnie chciałem mówić, że chyba chłopaki wreszcie pozbierali butelki i idą sprzedać. No tam krążą łowcy, kurczę, też po całym tym, nie?
No bo nigdzie nic nie bierze, dlatego krążą.
No chyba tak. Raz tu, raz tam, na głębokie, na płytkie i chyba wszędzie jest to samo. Co nie chce, to nie chce. Żeby chociaż skubnęło raz, to byś wiedział chociaż, nie? Że się sprzęt nie popsuł po prostu.
To troszkę, to do tej czeburaszki mam tam za małe oczko chyba.
No ogólnie do czeburaszek to powinny być właśnie z dużym oczkiem, nie takie jak co my mamy do bocznych troków czy do dropshota.
Na haczyku. No właśnie.
Są specjalne haki do czeburaszek z takim dużym oczkiem, nie? Żeby ona się, wiesz, żeby no pracowało ładnie, nie?
No płynie tak ładnie się. No, ale niestety.
Góra dół, góra dół. A z tym mniejszym to może być problem, bo one się mogą blokować na tym, tym, nie?
No właśnie tak zauważyłem, że coś takiego się dzieje.
No i chyba będzie się blokować. Musi być du duże ten, duże oczko.
Że mam tak o.
Yy, no teraz może aż tak nie, ale nieraz tam, no właśnie, no o to właśnie chodzi.
Ale jak tak zrobię, o. No.
Będzie większe, większe oczko, to ono będzie się...
No nic, no zobaczy się. Zaraz parę razy rzucę.
<clears throat> No ale jak się nie ma, no to, to trzeba założyć to, co się ma, no, no niestety, no trzeba zakupić. Bo to nieraz może być dobry sposób ta czeburaszka, nie? No ogólnie no, trzeba mieć wszystko.
No słabo widać nawet ten. Ale tu. Co? Kupa?
Prawie rzuciłem tam w ten, wiesz, to rusztowanie.
Ja. A nic, kończymy chyba. Zimno. Nieciekawie się zrobiło, słońce zaszło. No nie ma żadnego nawet skubnięcia ryby.
Nic.
Drop shot zero, główki zero, czeburaszka zero. No niestety, no. Tak to jest, jak się w marcu łowi. Jeszcze jest dość zimno, temperatura wody ma tam z dwa stopnie. Przyjechaliśmy, miała jeden stopień. Jeszcze jest zimno i niestety, no.
Raz rzucę na wodę i, i spadamy.
Jeszcze kurczę, no. Zobaczymy, czy tu przełowca Jacek coś złowi. Już może być słabo.
Nic, ogólnie to jest ładne łowisko, ale jak się zrobi troszkę cieplej. Tyle, że jak się zrobi troszkę cieplej, to będziemy mieć ten zakaz sandaczy. Od którego to było?
Yy, dziesiąty kwiecień.
Od dziesiątego kwietnia, tak?
A jeszcze czas.
Do którego czerwca? Czy nie?
Do końca maja, czy jak? Nie, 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 nie jestem pewien teraz, nie pamiętam.
No, czyli pierwszego czerwca będzie można chyba startować. To nic, to wybierzemy sobie jeziora jakieś na odstrzał, nie? Od pierwszego maja. Tutaj będą, kurczę, okresy ochronne, to niestety, no, no tutaj nie przyjedziemy wtedy. I nadal nic.
Nie.
No, nie ma i nie będzie, no.
Nic nie ma i nie będzie.
No i będziemy kończyć, zwijamy się do domku. Zimko się zrobiło. Tu chłopaki, takich dwóch chłopaków, nie wiem skąd oni byli.
Z daleka. dwieście pięćdziesiąt kilometrów stąd.
O, bardzo. dwieście pięćdziesiąt kilometrów przyjechali tutaj, żeby sobie połowić. No ale niestety, no. <laughs> Jest jak jest, rozmawialiśmy z nimi, też żadnego kontaktu nie mieli. Nawet skubnięcia, nic, zero, no totalne zero, na dwóch. Także trochę mają do przejechania chłopaki, pewnie posiedzą do wieczora, aż się ściemni. No bo dwieście pięćdziesiąt kilometrów przejechać tak dla godzinki dwóch, no to chyba nie warto. No my mamy jakieś pięćdziesiąt kilometrów, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, coś takiego. To oni powiedzieli, że mamy jeszcze blisko. <laughs> No bo faktycznie w porównaniu do nich, nie? To niestety, ale mają chociaż pięć razy da- dalej jak my. <clears throat> No nic, zwijamy węteczki do domciu.
Nara, papa.
Tak, także żegnamy się. Goodbye. Do następnego.